Małgorzata Nawrocka, poradnik Jak obudzić pasję czytania, fragment rozdziału 11. Ale wybór. Kiedy ostatnio wzięliście Państwo do ręki tomik dobrej poezji? W liceum. O matko. To jak wy zasypiacie? Z czym w ręku rozmyślacie na wrześniowej, pustej plaży? Z jaką książką przynajmniej raz w roku robicie solidny rachunek sumienia? Kiedy sami piszecie wiersze wywalające całą planetę do góry dnem? Nigdy? No dobrze, zmieniam temat na mniej drażliwy. Proza panoramiczna, powieści romantyczne, obyczajowe, kryminały, science fiction, fantasy, opowiadania, poematy prozą i wierszem, dramaty i komedie, satyry, fraszki, zbiory złotych myśli, komiksy, nowele, zbiory reportaży i felietonów, biografie, autobiografie, poradniki, słowniki, encyklopedie, epopeje, hymny, sonety, proza poetycka, treny, panegiryki, listy, zapiski, bajki, legendy, trylogie, skrypty, szkice, artykuły, teksty piosenek, poezja śpiewana, kroniki. Specjalnie zamieszałam w garnku z literaturą, żeby nie było wiadomo, o co chodzi. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to w przypadku literatury wiadomo, że chodzi o pieniądze tylko w 50%. Przypominam tłumaczenia i nalepki typu bestseller, hit roku, książka roku itp. Ale również aż w 50% chodzi o wielkie rzeczy. Co prawda przyznawał się Gałczyński, to co wam tu napisałem, nie na moją próżną chwałę, lecz by zarobić ździebełko na bułeczkę i masełko, ale generalnie jednak upieram się przy opcji wielkich rzeczy. Ambitne kino artystyczne stworzone dla wielkich rzeczy stanowi moim zdaniem znacznie mniejszy margines w świecie kultury niż wielka literatura. Chociażby dlatego, że ruchome obrazy braci Skladanowski, a za nimi braci Lumière i Edisona to historia ostatnich 120 lat, wynalazek pradziadka Gutenberga, lat grubo ponad 500. Słowa przetrwały wieki, poczekajmy, jak zweryfikuje się obraz. Współczesne dziecko, nieprzeciętne dziecko, patrz rozdział książka Droga od filozofa do artysty życia, ma zatem do wyboru pod ręką o wiele bogatszą ofertę artystycznych form literackich niż form filmowych. Dziecko w świecie filmowej komercji traktowane jest głównie jako odbiorca dla wielkich amerykańskich firm matek wszelkiej animacji. Czasem zachwyci się czymś europejskim albo jeszcze bardziej słusznie rodzimym, ale generalnie przyzwyczajone jest do entuzjastycznego zasysania produkcji masowych zza oceanu.
Konia z rzędem temu, rodzicowi, dziecku, wszystko jedno, kto rozróżnia nazwiska reżyserów najpopularniejszych amerykańskich kreskówek po stylu i języku scenariusza. Ha, ha. Ale odróżnić Konopnicką od Brzechwy, Szklarskiego od Makuszyńskiego, Sienkiewicza od Centkiewicza, Lindgren od Andersena da się. Czyż nie? Zwłaszcza jak się trochę poczyta. Do tego książka może sama w sobie stać się cennym przedmiotem, jeśli jest smakowicie wydana. Jakość, papier, okładka, pomysł graficzny to jedno, ale również zachwycająco i artystycznie zdobią książkę świetne ilustracje. I to w technikach mało ulubionych przez komercyjne kino. Wyszywanki, wydzieranki, hafty, kolaże, pastele, tempery, akwarele, obrazy olejne, fotomontaże, figurki z masy solnej, rzeźby, postaci z plasteliny suszonych roślin, kamieni, ziaren, nici, produktów spożywczych, zdjęcia, witraże, szkice ołówkiem, piórkiem czy węglem, drzeworyty, miedzioryty, sfotografowana metaloplastyka, origami, niech tam nawet wydruki komputerowe. Wreszcie wszelkie techniki mieszane w połączeniach tak bogatych, jak wielka jest wyobraźnia ilustratora. Do tego dodajmy nieskończoną gamę koloru, kształtu książki, faktury i przejrzystości papieru, indywidualną kreskę, czasem audiobook. Współczesna książka dla dzieci różnorodnością oferty artystycznej dystansuje produkowane masowo filmy rysunkowe i fabularne. Również dlatego warto. W ramach maksymy na dziś pozwolę sobie zacytować Państwu własne przysłowie. Poezja jest ładniejszą siostrą filozofii. I w ogóle przerwa na reklamę. Skrajnie zachęcam Państwa do lektury mojego tomiku poezji dla dorosłych, wydanego w 2015 roku w zacnym wydawnictwie Emanuel. Tytuł Bóg i blondynka z rasową rekomendacją Ernesta Brylla. Wow!